Byłem 10 lat w Anglii, później wyjechałem do Francji, pobyłem parę lat we Francji. Nie wiem, mówię trochę po angielsku, po francusku, po rusku, po polsku. Daję sobie jakoś radę.
A co Anglia? Bo ja też teraz wracam z Anglii też ponad 10 lat i co Anglia? Podobało ci się? Nie podobało się?
Znaczy, no, jest to no. Ojejku. Bardzo ciekawie rozwiązany system socjalny w Anglii. Teoretycznie, kurde, przy minimalnym zaangażowaniu jesteś w stanie osiągnąć, nie wiem, standard socjalny egzystencji. Czyli masz wszystkie benefity, jak zaangażujesz się w tym, nie wiem, minimum, które ci, kurde, nie wiem, od ciebie wymagają, dostajesz dodatki takie, że jesteś w stanie żyć na socjalnym standardzie obywatela brytyjskiego.
Aha, że dobry system socjalny jest tych zapomogi i tak dalej.
Teoretycznie. Tania, darmowa służba zdrowia, no w councilu masz, kurde, nie wiem, opiekę straży pożarnej, policji, wywóz śmieci, wszystko teoretycznie zawarte w council taxie. Ubezpieczenie społeczne 3 funty miesięcznie.
3 funty miesięcznie ubezpieczenie, także dobre rozwiązania mówi, że mają pod tym względem.
Znaczy, no, dobre, niedobre. No, problem w tym, że kurde, nie wiem, jak do końca wygląda kwestia osiągnięcia wieku emerytalnego i przejścia na emeryturę. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem kwestia odkładania własnych składek, nie wiem, i własnego zaangażowania w ubezpieczenie swoje własne, nie wiem, żeby móc, kurde, nie wiem, przejść, kurde, później na jakiś system emerytalny, kurde, nie wiem.
No nie, no tam jest tak, nawet możesz być na tym bezrobociu do końca życia, nie? No i później dostajesz minimalną tą emeryturę, ale dostajesz.
No ale jak możesz być na bezrobociu? Jak bezrobocia masz 28 funtów, kurde, nie wiem, tygodniowo czy miesięcznie, nie jestem pewien w tym momencie.
Ale nie, mówię, teraz jest ten system Universal Credit, to się nazywa, nie?